Błysk. I on do niego w twarzach naciska guzik i śpiewa, żeby zatkać jakby Niemiec. To jest, proszę Państwa, pierwsza tura. Panie, co to za nieszczęście? Po uzgodnieniu i podniósł. Wiktoria, to ja seplenię? Seplenię? Witam Państwa. Jest dziewięćdziesiąty odcinek. Jeszcze dziesięć, będzie sto. Myślę, że najwyższa pora, żeby odpowiedzieć na pewne pytanie. No, znaczy, zanim odpowiem na to pytanie, przypomniał mi się żart, który Państwu teraz opowiem. Yy, ulubiony żart Zbyszka Wodeckiego, który też dotyczy pytania. Mianowicie żołnierz pyta oficera, co to jest czasoprzestrzeń. I ten oficer się zadumał i mówi, to jest tak, jak ja bym wam kazał kopać od tego drzewa do piątej rano. Takie dowcipy kiedyś opowiadało się o milicjantach. Dziś nie ma milicjantów, choć ostatnio na ten temat są zdania podzielone. No, pytanie, na które chcę Państwu odpowiedzieć dziś, brzmi następująco. Jak bez nakładów finansowych podzielić pewne środowisko, które niezbyt jest chętne układowi rządzącemu? No więc załóżmy, że jest takie środowisko, to jest bardzo mało prawdopodobne, ale powiedzmy, że jest takie środowisko, które niezbyt chętne jest tym, którzy rządzą. To środowisko w wyniku pandemii jest mocno zubożone przez kompletny brak dochodów. No więc ogłaszamy, my jako rząd, ogłaszamy, że to środowisko będzie mogło dostać pewne pieniądze. I wówczas część tego środowiska występuje o te pieniądze, a część nie. I mało tego, ci, którzy występują o te pieniądze, są lekkim obiektem ataków tych, którzy nie wystąpili. A ci, którzy wystąpili, lekko odgryzają się tym, którzy nie wystąpili. No to pora, żeby dolać oliwy do ognia. Ogłaszamy wysokość tych wypłat. Są to poważne pieniądze. Wówczas ci, którzy nie wystąpili, mocniej atakują tych, którzy wystąpili, a ci, którzy wystąpili, mocniej odgryzają się tym, którzy nie wystąpili. Wówczas ogłaszamy, że w wyniku tej nieprawdopodobnej zadymy zawieszamy wypłaty jakichkolwiek pieniędzy. I jaki jest efekt? Środowisko jest trwale podzielone, bez wydania choćby jednej złotówki. Proszę Państwa, wszystkiego dobrego i czekamy na kolejny odcinek.